Cześć, na dzisiaj prawdopodobieństwo, no i urny. Wiemy, że w urnie znajdują się trzy kule białe, dwie niebieskie i pięć czerwonych. Trzy białe, dwie niebieskie i pięć czerwonych. Od razu możemy zapisać, że wszystkich jest dziesięć. A nas interesuje prawdopodobieństwo, że przy dwukrotnym losowaniu, no powiedzmy, że A to będzie ze zwracaniem. Ze zwracaniem oznacza to tyle, że jak z urny wylosujemy jedną kulę, to z powrotem ją do urny wrzucamy, tak? I losujemy znów z tej samej puli. No i druga opcja jest bez zwracania. To znaczy, że wylosowaną kulę odkładamy na bok. I nas interesuje prawdopodobieństwo takie, że otrzymamy dwie kule. No i powiedzmy, znów sobie to rozpiszmy, C tego samego koloru albo D innego koloru. Dlaczego tak? No zobaczycie za chwilę, jak cały schemat rozpiszemy. No to powiedzmy, że jesteśmy tutaj na początku w podpunkcie A, czyli ze zwracaniem, i rozpisujemy nasz schemat. Mamy dwa losowania. Mówiliśmy o dwóch losowaniach chyba na początku, więc jeżeli dwa losowania, to możemy mieć kulę jaką? Na początku możemy mieć kulę białą, niebieską albo czerwoną, czy tam czarną, jak ją nazwiemy, nieważne. No i w drugim losowaniu znów możemy mieć kulę białą, niebieską, czerwoną, białą, niebieską, czerwoną i białą, niebieską, czerwoną. I teraz jak rozpisać te wartości na wszystkich gałęziach? Wylosowanie kuli białej. Kul białych mamy ile? trzy z dziesięciu, więc prawdopodobieństwo to trzy dziesiąte. Później niebieskie to dwie z dziesięciu i czerwone pięć z dziesięciu. Teraz jeżeli oddajemy do puli to, co wylosowaliśmy, to wszędzie będzie dokładnie tak samo, czyli białe to będą trzy dziesiąte, niebieskie dwie dziesiąte i czerwone pięć dziesiątych.
No i teraz tak, tego samego koloru miał być, tak? Czyli C. No to prawdopodobieństwo tego zdarzenia C naszego dla tego samego koloru otrzymamy trzy dziesiąte razy trzy dziesiąte biała, dodać niebieska dwie dziesiąte razy dwie dziesiąte i czerwona pięć dziesiątych razy pięć dziesiątych. No i mamy trzy razy trzy dziewięć, dwa razy dwa cztery i dwadzieścia pięć, czyli łącznie otrzymujemy trzydzieści osiem setnych, dziesięć razy dziesięć, czyli dziewiętnaście pięćdziesiątych. I to jest prawdopodobieństwo wylosowania dwóch kul ze zwracaniem jednakowego koloru. No ale tu mamy innego koloru jeszcze opcję, tak? Opcja innego koloru to jest trochę więcej liczenia. To znaczy, mamy tak, jak biała, to nie może być biała, więc jak mamy w pierwszym białą, to niebieska albo czerwona mogą być w drugim rzucie. Więc piszemy dwie dziesiąte razy trzy dziesiąte, dodać pięć dziesiątych razy trzy dziesiąte, dodać biała niebieska trzy dziesiąte razy dwie dziesiąte, niebieska niebieska nie, ale czerwona niebieska jak najbardziej, czyli pięć dziesiątych razy dwie dziesiąte. No i biała czerwona pasuje, czyli trzy dziesiąte razy pięć dziesiątych i dodać dwie dziesiąte razy pięć dziesiątych. No i reszta już nam nie pasuje. No i teraz co z tym zrobić? No widać, że dziesięć razy dziesięć, czyli w mianowniku dostaniemy setkę, dwa razy trzy sześć, pięć razy trzy piętnaście, dwa razy trzy sześć, pięć razy dwa dziesięć, trzy razy pięć piętnaście i dwa razy pięć dziesięć. No okazuje się, że dostaniemy sześć, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden razy dwa, sześćdziesiąt dwie setne. sześćdziesiąt dwie setne to trzydzieści jeden pięćdziesiątych. I teraz widać, można to zauważyć, że prawdopodobieństwo dwóch jednakowych plus prawdopodobieństwo dwóch różnych to jest dokładnie jeden. dziewiętnaście i trzydzieści jeden to jest pięćdziesiąt pięćdziesiątych. Więc jeżeli mielibyśmy na przykład, i do tego to w zasadzie dążę tutaj, jeżeli mielibyśmy pięć różnych kolorów kul i chcielibyśmy, żeby każda była inna przy dwóch rzutach, to wystarczyłoby policzyć te same i odjąć od jedynki, tak? Żeby uprościć sobie to obliczenie, żeby ich po prostu było mniej. Więc na te, tego typu zagadnienia trzeba zwracać uwagę. No dobra, no ale mieliśmy ze zwracaniem. No to teraz robimy to samo, ale bez zwracania. Jak bez zwracania, to co my musimy zrobić? No narysujmy sobie schemat ponownie. Może na niebiesko, żeby kolory nam się potem nie zlewały tu. Możemy mieć białą, niebieską albo czerwoną. W drugim rzucie dokładnie to samo. W drugim rzucie, w drugim losowaniu. No i pytanie, co z tymi naszymi prawdopodobieństwami? W pierwszym przypadku tu nie będzie miało to znaczenia, będzie dokładnie tak samo. Mamy białą trzy dziesiąte, niebieską dwie dziesiąte i czerwoną pięć dziesiątych. Jak wylosowaliśmy jedną białą, to w pudełku czy w urnie nie mamy już jednej białej, czyli zostają nam dwie, ale nie mamy też dziesięciu, mamy dziewięć, czyli dwie dziewiąte. Teraz tak, niebieskie. Niebieskie były dwie, wylosowaliśmy białą, więc dalej są dwie, ale wszystkich jest dziewięć. I czerwona. Czerwonych jest pięć, ale wszystkich jest dziewięć. I dokładnie to samo robimy w kolejnych przypadkach, czyli białych dalej mam trzy, ale wszystkich mam dziewięć. Niebieskich dalej mam, niebieskich tak, wylosowaliśmy niebieską, więc niebieską mam jedną, ale wszystkich mam dziewięć. I czerwone. Czerwonych mam pięć, ale wszystkich dziewięć. I trzecie, pięć dziesiątych czerwona, dalej losuję białą. Jeżeli losuję białą, białych miałem trzy, więc dalej mam trzy, ale z dziewięciu. Niebieskie były dwie, więc zostają dwie, ale z dziewięciu. I czerwonych było pięć, więc zostają cztery, bo jedna jest wylosowana tu wcześniej, ale z dziewięciu. No i podobnie jak poprzednio, prawdopodobieństwo zdarzenia C, czyli takiego, że one są tego samego koloru. Więc zasada jest dokładnie taka sama. Biała, biała, czyli dwie dziewiąte razy trzy dziesiąte, dodać niebieska, niebieska, jedna dziewiąta razy dwie dziesiąte i czerwona, czerwona, cztery dziewiąte razy pięć dziesiątych. I to się równa. dwa razy trzy, sześć, jeden razy dwa to dwa, czyli osiem i cztery razy pięć, dwadzieścia, czyli dwadzieścia osiem dziewięćdziesiątych, dziewięć razy pięć, dziewięć razy dziesięć. No i możemy to skrócić. Dostaniemy czternaście czterdziestych piątych. Ale co z prawdopodobieństwem D? Dokładnie tak jak poprzednio, te same, te same jakby e, Kolejne obliczenia wykonujemy. To znaczy idziemy od dołu, bo od dołu jest łatwiej się nie pomylić. Jeżeli tu jest jedna czy dwie gałęzie, no to to żaden problem, ale jak byśmy mieli trzy gałęzie i idziemy od dołu, to idąc od góry gdzieś tam zawsze te drogi można pogubić. Od dołu zawsze trafimy do tego tutaj powiedzmy wierzchołka. Więc dwie różne, niebieska i biała. Dwie dziewiąte razy trzy dziesiąte. Dodać pięć dziewiątych razy trzy dziesiąte. Dodać biała, niebieska trzy dziewiąte razy dwie dziesiąte. Dodać pięć dziewiątych razy dwie dziesiąte. Dodać biała, biała czerwona trzy dziewiąte razy pięć dziesiątych. I dodać dwie dziewiąte razy pięć dziesiątych. dziewięć razy dziesięć, dziewięćdziesiąt i jedziemy. dwa razy trzy, sześć, pięć razy trzy, piętnaście, trzy razy dwa, sześć, pięć razy dwa, dziesięć, trzy razy pięć, piętnaście i dwa razy pięć, dziesięć. No i mamy dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, sześćdziesiąt dwa przez dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąte, czyli trzydzieści jeden czterdziestych piątych. I również widać, że prawdopodobieństwo obu wynosi dokładnie jeden, czterdzieści pięć czterdziestych piątych. Krótki komentarz do tego. Po pierwsze, nie trzeba rysować całego drzewa. Możemy rysować tylko to, co jest nam potrzebne. To znaczy, jeżeli ja chciałem mieć dwie jednakowego koloru, to wystarczyło zrobić biała, biała, niebieska, niebieska, czerwona, czerwona i wypisać tylko te gałęzie. Ja rozpisałem całe, żeby nie rysować po prostu tego pięć razy, żeby to było widać na jednym tak naprawdę, co tu się dzieje. I to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest jaka? Druga rzecz jest taka, że nie skracamy na tym etapie tutaj tych liczb. Ja sobie mogłem zapisać, że dziewiątka skróci mi się z trójką, tutaj dwójka z dziesiątką, tutaj gdzieś tam powiedzmy dziesięć, pięć dziesiątych, jedna druga i tak dalej, ale okazałoby się, że na końcu musiałbym dalej sprowadzać to do wspólnego mianownika. Zostawienie tego w takiej formie jak tutaj pozwala mi tak naprawdę skrócić tylko tą ostatnią część, jeżeli się da. I to jest tyle. Subskrybujcie kanał. W razie pytań piszcie. Do usłyszenia. Cześć.